Cała Rosja zawyła, z gospodarką koniec. Dalej będzie już tylko gorzej. Putin uruchomił rozpad Federacji Rosyjskiej. To nie jest alarmizm. To sucha arytmetyka, którą Władimir Lipsic rozłożył na czynniki pierwsze. I od tej kalkulacji na Kremlu zaczyna się nerwowy tik. Putin podczas ostatniej bezpośredniej linii prawie nie wchodził w liczby. I słusznie, liczby zrobiły się paskudne. Jak zwykle próbuje grać na niewykwalifikowanej publiczności. Rzucił trzyletnią średnią, że niby wzrost prawie 9 do 10%, a w Europie gorzej. Lipsic tnie te manipulacje nożem. W 2025 roku wzrost wynosi około 1%. To już poniżej tempa późnego ZSRR. To nie jest rozwój, to zatrzymanie. Gospodarka nie zawaliła się od razu. Zachwiała się, pękła i trzyma się na podporach. Dalej będzie jeszcze brudniej. Nawet jeśli uwierzyć oficjalnemu 1%, Lipsic przypomina kluczową rzecz. 2/3 przyrostu PKB daje wojna i wszystko, co jest z nią powiązane. Broń, zamówienia, logistyka wojskowa. Odejmujemy wojenną pompę i zostaje 0,3 do 0,4%. To nie jest wzrost, to statystyczny pył, a gospodarka cywilna, według jego oceny, się kurczy. Tam już widać spadek zbliżony do prawdy, rzędu 5 do 7%. Czyli kraj udaje, że wszystko jest w porządku, podczas gdy normalne życie jest wypłukiwane. Najbardziej obrzydliwe jest to, jak rysują inwestycje. Putin był zmuszony przyznać, że inwestycje spadają. I tu Lipsic podaje zabójczy szczegół. W rosyjskiej statystyce produkcja broni przechodzi jako inwestycje. Nie zbudowano fabryki, nie postawiono maszyn, nie uruchomiono linii, tylko zrobiono czołg. Czołg zapisano jako inwestycje. Czołgi się spalają, powinny być spisywane, ale nikt ich nie spisuje. Dlatego na papierze inwestycje rosną, a w rzeczywistości nie ma przyszłości. Gdy inwestycje spadają, kraj biednieje, degraduje się i wymiera jako podmiot gospodarczy. A teraz najważniejsze. Pieniędzy już nie ma. Lipsic mówi wprost. Tłuste naftowe nadzyski z 2022 roku zostały przejedzone. I żeby nie dyskutować na emocjach, wtyka nos w dokument. Rząd Miszustina planuje pompować dług publiczny do 2042 roku sześciokrotnie, mniej więcej do 200 bilionów rubli. To skala niemal obecnego PKB. Czyli władza nie myśli już o wzroście, władza myśli o tym, żeby pożyczyć i dożyć. Pożycza po bandycku w stylu dzikich lat. Ministerstwo Finansów odkurzaczem wysysa rynek obligacjami. Banki nie dają rady, więc włącza się drukarka. Bank centralny wpompowuje pieniądze.
Banki za te pieniądze kupują OFZ. Budżet wydaje je na wojnę. Dostajemy schizofrenię. Jedną ręką bank centralny walczy z inflacją, drugą drukuje pustkę na potrzeby frontu. Lipsic ostrzega, to tworzy nawis pieniężny, a po wojnie takie nawisy często kończą się konfiskacyjną reformą walutową. Po ludzku brzmi to tak. Wasze oszczędności mogą zostać zamienione w śmieci. A Putin w tym czasie robi minę pewnego siebie zwycięzcy. Dlaczego? Bo gdyby powiedział, mamy rozpad, musiałby uznać wniosek, wojnę trzeba zakończyć. On tego nie powie nigdy. Ale rzeczywistość i tak wychodzi na wierzch. Kraj nie jest już w stanie bez końca zwiększać produkcji wojennej. Do skoku potrzebne są nowe zakłady, a tych nie da się zbudować. Nie ma pieniędzy, nie ma sprzętu, nie ma kadr, nie ma inżynierów. Gdzie nie spojrzeć? Deficyt. I tu zaczyna się prawdziwa bomba z opóźnionym zapłonem. Regiony. Ich budżety się sypią. Większość żyje z deficytem. Wcześniej rywalizowały, kto da kontraktowemu żołnierzowi grubszą regionalną dopłatę. Teraz pieniędzy nie ma. Dopłaty są cięte, wydatki cywilne są cięte, infrastruktura gnije. Lipsic mówi wprost. Rozpad zaczyna się nie na Kremlu. On zaczyna się w miastach, gdzie przestają wywozić śmieci, staje transport, pęka system komunalny. To dopiero pierwsza część obrazu. Dalej będzie jeszcze ostrzej. Ropa, flota cieni, nierentowne wydobycie, dotacje dla narodowego skarbu i dlaczego Federacja Rosyjska już dziś płaci za wojnę przyszłym rozpadem. Lipsic dalej uderza już nie w ładne liczby Putina, ale w realny mechanizm, który trzyma Rosję na ślinę. I główny wniosek brzmi maksymalnie upokarzająco dla reżimu. Kraj nie żyje już z zapasów, kraj żyje z dnia na dzień. Dziś kasa jest pusta. Jutro znów trzeba coś sprzedać, wydrukować, wykręcić się. To nie jest gospodarka, to luka płynnościowa rozciągnięta na lata wojny. Przejedli wszystko. Zasób był i został pożarty. Lipsic przypomina, w 2022 roku Rosja dostała absurdalne dochody naftowe z powodu krzywych sankcji. Podaje liczbę rzędu 230 miliardów dolarów dodatkowych wpływów. I co? To wszystko już zostało przejedzone. Nie inwestowali, nie modernizowali, nie wzmocnili poduszki bezpieczeństwa, wszystko przejedli. Wojna ma nieludzki apetyt. Pożera budżet, kadry, przyszłość. Najważniejszy dowód. Rząd sam planuje sześciokrotne zadłużenie. Putin może malować sobie energiczne miny, ile chce. Ale Lipsic pokazuje prostą rzecz. To jego własny rząd publikuje plany rozpędzania długu publicznego nie na rok, lecz do 2042 roku, na dekady do przodu. A logika tam jest zabójcza. Dług chcą zwiększyć sześciokrotnie.
Do 200 bilionów rubli, czyli niemal do poziomu obecnego PKB. Tłumacząc na prosty język, nie ma żadnych rezerw. Budżet nie jest w stanie jednocześnie udźwignąć wojny i wydatków socjalnych. Dlatego reżim wybiera jedyny pozostały schemat. Pożyczać i pożyczać, aż wszystko pęknie. Bez opamiętania. Ministerstwo Finansów wysysa rynek jak odkurzacz, banki nie dają rady, więc włączają drukarkę. Lipsic opisuje ten mechanizm brutalnie i jasno. Państwo sprzedaje obligacje, wysysając pieniądze z banków. Banki nie są już w stanie obsłużyć takich wolumenów, więc pojawia się brudna magia. Bank centralny, cały system, drukuje i rozdaje pieniądze, żeby banki kredytowały zakup obligacji, a Ministerstwo Finansów wydawało to na wojnę. To nie jest stabilność finansowa, to klasyczne samooszustwo. Jedną ręką bank centralny rzekomo walczy z inflacją, drugą system zalewa gospodarkę pustym pieniądzem na potrzeby wojny. Efekt. Inflacja plus nawis pieniężny równa się ryzyko konfiskacyjnej reformy po wojnie. I tutaj Lipsic w ogóle się nie patyczkuje. Mówi wprost. Gdy gromadzi się nawis pieniężny, gdy w systemie jest dużo pieniędzy, mało towarów i produkcji, a gospodarka jest zdeformowana przez wojnę, po wojnie pojawia się straszne pojęcie. Konfiskacyjna reforma walutowa. Czyli wasze oszczędności mogą zostać wyzerowane albo cię przystrzyżone, bo inaczej tej masy pieniędzy nie da się wysterylizować. I podkreśla, Rosjanie lubią myśleć, no, to już się nie powtórzy. Powtórzy się, bo logika wojny zawsze jest taka sama. Najpierw drukują i pożyczają, potem ratują system kosztem społeczeństwa. Straszenie Putina konfiskatami odwetowymi to komedia, w której ofiarą są swoi. Lipsic bezlitośnie wyśmiewa te groźby. Skonfiskujemy zachodnie aktywa. Wyjaśnia, dlaczego to farsa. Najwięksi zagraniczni inwestorzy, tacy jak Cypr, to często te same rosyjskie pieniądze, tylko przebrane w obcą koszulkę. Jeśli reżim naprawdę zacznie zabierać zagraniczne, wyjdzie z tego cyrk. Będzie konfiskował aktywa własnych oligarchów, którzy chowali się pod szyldem zagranicy. Zachodowi będzie to obojętne, a w środku zacznie się kolejna runda grabieży. Tylko w patriotycznym sosie. Oligarchowie starego rozdania to mięso do nowego podziału. Lipsic wypowiada na głos to, co wszyscy rozumieją, ale boją się sformułować. Starzy oligarchowie nie są już teflonowi. Można ich dociskać teczkami, sprawami, nocnymi wizytami. A nowy trend brzmi już jak wyrok. Sprzedaj zagraniczne aktywa, wróć z pieniędzmi do Rosji, ratuj swoje fabryki. To nie jest deoffshoryzacja. To jest państwowy haracz kraju, któremu skończyły się pieniądze.
Putin może udawać, że kontroluje wojnę i gospodarkę, ale rzeczywistość już przebija się przez dokumenty rządowe i przez samą mechanikę finansowania. Dalej będzie już tylko dług, drukarka, inflacja, wyciskanie regionów i ludności. I to nie jest woło jeśli. To jest scenariusz, który już został uruchomiony. Igła naftowa nigdzie nie zniknęła. Stała się po prostu śmiertelna. Wszystkie bajki o tym, że Rosja zeszła z naftowej igły, Lipsic rozbija bez histerii, samymi faktami. Mówi wprost. Cała rosyjska gospodarka krytycznie zależy od dochodów z ropy i gazu. Nie dlatego, że naftowcy karmią wszystkich bezpośrednio, ale dlatego, że to właśnie ich pieniądze przechodzą przez budżet i zasilają cały łańcuch. Zamówienia państwowe, pensje, subsydia, regiony. Zabierzcie ropę, a budżet nie będzie miał pieniędzy w ogóle. Cała reszta to gadanie pod telewizję. Lipsic podkreśla, on to już widział. Pod koniec lat 80. modelował gospodarkę ZSRR w cenach światowych i wynik był zabójczy. Cała gospodarka była nierentowna poza sektorem naftowo-gazowym. Wszystko trzymało się jednego źródła zysku. Dokładnie ta sama konstrukcja jest dziś w Rosji, tylko w bardziej zużytej, bardziej prymitywnej i bardziej wojennej formie. I tu zaczyna się prawdziwe tąpnięcie. Dochody z ropy i gazu spadają. Właśnie dlatego rząd zakłada sześciokrotny wzrost długu publicznego. To nie są domysły, to jest logika. Gdyby ropa karmiła, nikt nie pakowałby się tak w długi. A dalej pojawiają się liczby, od których robi się nieswojo. Rosja dziś sprzedaje ropę po 33 do 35 dolarów za baryłkę. To nie są chwilowe wahania, to strefa strat, ponieważ połowa rosyjskich złóż to złoża trudno dostępne, z kosztem wydobycia 40 dolarów i więcej. A do 2030 roku takie złoża będą stanowić nawet 80% całej produkcji. Tłumaczenie jest proste. Im dalej, tym droższe wydobycie i tym mniejszy zysk. Rosja wchodzi w fazę, w której ropa jest wydobywana na minusie, ale trzeba to robić dalej, bo bez niej budżet umiera natychmiast. Lipsic zwraca uwagę na kluczowy szczegół, o którym na Kremlu starają się nie mówić. Ceny nie są ustalane ani przez Rosję, ani przez OPEC, lecz przez amerykańską ropę łupkową. Amerykanie w ostatnich latach gwałtownie rozwinęli technologię, obniżyli koszty i zbudowali margines bezpieczeństwa. Oni wytrzymują 40 do 45 dolarów. Rosja, no nie. A potem dochodzi kolejny cios. Ataki dronów na tankowce, wzrost kosztów frachtu, ubezpieczenia ryzyk logistycznych.
W efekcie nawet te złoża, które jeszcze mogłyby funkcjonować, stają się nierentowne w całym łańcuchu. Osobnym symptomem degradacji jest tak zwany dempfer paliwowy. Według starych zasad miał zostać zlikwidowany, ale Putin osobiście zakazał jego wyzerowania. Dlaczego? Bo bez niego ceny benzyny wystrzeliłyby tak, że system by tego nie wytrzymał. I już teraz Rosja doszła do absurdu. Benzyna w kraju stała się droższa niż w USA. Wszyscy propagandyści, którzy przez lata krzyczeli, że u nas jest taniej niż na Zachodzie, po prostu zamilkli. Fakty ich zabiły. Ale najbardziej upokarzające zaczyna się dalej. Państwo jest zmuszone ratować narodowe dobro przed bankructwem. Rosnieft i Gazprom dostają ulgi podatkowe. Pozwala się im nie płacić tego, co powinny były zapłacić, byle tylko nie runęły. Czyli branże, które miały karmić budżet, zamieniają się w żebraków budżetowych. To, według Lipsica, skrajne stadium zniszczenia logiki ekonomicznej. Przedstawia niemal groteskowy obraz. Spółki państwowe przez lata opływały w pieniądze budżetowe, budowały drapacze chmur, biurowce, symbole wielkości. A teraz zmusza się je do sprzedaży aktywów, bo toną w długach. Koleje rosyjskie sprzedają wieżowiec, bo są zadłużone. Brzmi jak dowcip, ale to rzeczywistość gospodarki wojennej. I wszystko to dzieje się na tle uderzeń w rafinerię i energetykę. Lipsic osobno podkreśla, ogromne terytorium przestało być atutem Rosji. Drony zamieniły je w słabość. Obiektów jest zbyt dużo, nie da się ich ochronić. Teraz właścicielom rafinerii mówi się, kupujcie obronę przeciwlotniczą na własny koszt. To znaczy, że do kosztu paliwa dochodzi wojenny narzut. Potem ludzie będą się dziwić, dlaczego benzyna drożeje. A odpowiedź jest prosta, bo w jej cenie siedzi teraz OPL, ochrona, ubezpieczenie i ryzyko uderzenia. Lipsic mówi wprost. Rosja wepchnęła się w sytuację, w której energetyka staje się źródłem nie stabilności, lecz katastrof. Ekonomicznych, technologicznych, a nawet ekologicznych. Ogromna liczba obiektów z niebezpieczną chemią, których nie da się ochronić. Jeden cios. I to już nie tylko straty, ale zagrożenie dla ludności. Na tym tle Putin nadal odgrywa pewność siebie. Opowiada o kolejkach ochotników i stabilności gospodarki. Lipsic odpowiada skrajnie ostro. Z powodu braku pieniędzy Putin wojny nie zakończy, ale brak pieniędzy może zniszczyć Rosję jako państwo. Tak już było. ZSRR też uważano za zbyt duży, by mógł się rozpaść. Rozpadł się. Rozpad nie zaczyna się na Kremlu, on zaczyna się w regionach. Najgroźniejsza iluzja to czekanie, że kryzys w Rosji objawi się efektownie. Załamaniem rubla, pustymi bankomatami albo paniką w Moskwie. Lipsic mówi wprost. Tak nie będzie. Rosja rozpada się inaczej. Cicho, na obrzeżach, przez regiony, przez codzienną degradację, przez znikanie normalnego życia.
Fakt, od którego nie da się uciec, około 65 regionów Rosji żyje z deficytem budżetowym. To nie są trudności wzrostu, to chroniczna dziura. Wcześniej te dziury łatano transferami z centrum. Teraz pieniędzy nie ma. Budżet federalny sam dusi się od wojny i długu, a regiony są de facto pozostawione same sobie. Wcześniej gubernatorzy rywalizowali, kto da kontraktowemu żołnierzowi więcej. Wypłata federalna plus regionalne dodatki, czasem absurdalne według lokalnych standardów. To był KPI. Pokaż wynik, zachowaj stanowisko. Teraz ten schemat się sypie. Pieniędzy na dodatki nie ma. I gubernator staje przed wyborem: albo ciąć wypłaty, albo ciąć wszystko inne. Transport, gospodarkę komunalną, ochronę zdrowia, edukację. Innych opcji nie ma. Lipsic podkreśla, centrum federalne nie spieszy się z pomocą regionom. Nawet kredyty budżetowe są przyznawane niechętnie. Dlaczego? Bo wszystko idzie na wojnę. Regiony próbują pożyczać w bankach, ale tam oprocentowanie wynosi 19 do 20% rocznie. To nie jest pomoc, to finansowa pętla na szyi. Jeden, dwa takie kredyty i region wpada w wir zadłużenia, z którego nie ma wyjścia. Rząd proponuje regionom emisję obligacji. Brzmi ładnie, ale w praktyce to kpina. Federalne Ministerstwo Finansów samo odkurzaczem wysysa rynek i regiony nie mają żadnych szans konkurować o pieniądze. W efekcie regiony przegrywają z góry. Co to oznacza w realnym życiu? Lipsic tłumaczy to maksymalnie przyziemnie. Rozpad zaczyna się od drobiazgów, które wcale nie są drobiazgami. Najpierw przestaje normalnie działać transport publiczny. Nie dlatego, że reforma, tylko dlatego, że nie ma pieniędzy i nie ma kierowców. Migrantów wyrzucono, swoich brakuje. Nie ma z czego płacić. Było 19 tramwajów, wyjeżdżają 4. Czas oczekiwania rośnie kilkukrotnie. Ludzie godzinami stoją na mrozie. To nie jest kryzys, to katastrofa społeczna. Dalej gospodarka komunalna. Nikt jej nie remontuje. Łata się ją do pierwszego mrozu, a potem zaczyna się lawina awarii, wyłączenia ogrzewania, prądu, wody. I to dzieje się daleko od frontu. Rosja zaczyna żyć w trybie, który wcześniej pokazywano w telewizji o Ukrainie. Tyle, że teraz to dzieje się wewnątrz kraju. Lipsic formułuje to brutalnie. Miasta do 500 tysięcy mieszkańców będą umierać pierwsze. Wysysane będą z nich ostatnie pieniądze i siła robocza, a w zamian nic. To powtórka lat 90., tylko bez nadziei na odbudowę. Wtedy zamykano zakłady miastotwórcze i miasta umierały. Teraz przedsiębiorstwa formalnie jeszcze żyją, ale w systemie nie ma pieniędzy, a więc efekt będzie ten sam. Dalej warstwa społeczna, której Kreml boi się najbardziej. Budżetówka i emeryci.
Lipsic mówi to, czego zwykle nie wypowiada się na głos. Opóźnienia wypłat pensji i emerytur to realny scenariusz już w najbliższym czasie. Nie ma czym zabezpieczyć systemu emerytalnego. W Funduszu Dobrobytu Narodowego zostało około 4 bilionów rubli. To grosze na tle deficytów. Tych pieniędzy nie wystarczy, by stabilnie domykać zobowiązania socjalne. I tu zaczyna się najniebezpieczniejsza faza. Gdy Moskwa przestaje przesyłać pieniądze, a ludzie żyją coraz gorzej, pojawia się prosta myśl. Po co w ogóle karmimy centrum? Lipsic podkreśla, państwa rozpadają się nie tylko według linii narodowych. Rozpadają się wtedy, gdy znika finansowy klej, który spaja system. ZSRR rozpadł się właśnie w ten sposób. Nie dlatego, że wszyscy nagle zapragnęli wolności, lecz dlatego, że skończyły się pieniądze i centrum straciło zdolność kupowania lojalności regionów. Gdy nie ma pieniędzy, pojawiają się myśli odśrodkowe. Nawet jeśli są ekonomicznie nieracjonalne, gdy ludziom nie ma co jeść, robią nieracjonalne kroki. I dlatego Lipsic mówi rzecz straszną, ale logiczną. Rozpad Rosji to nie fantazja, lecz ryzyko, którego nie da się wykluczyć. A końcowy wniosek brzmi chłodno i bez emocji. Putin nie przerwie wojny z powodu braku pieniędzy, ale brak pieniędzy może przerwać Rosję w jej obecnym kształcie. Dalej Lipsic robi coś, czego Kreml boi się najbardziej. Łączy gospodarkę bezpośrednio z wojną i mobilizacją. Bez patriotycznych wkładek i bajek o kolejkach ochotników. Putin mówi: 400 tysięcy łatwo zebraliśmy, ile trzeba, jeszcze zbierzemy. Lipsic odpowiada spokojnie i zabójczo. Pieniądze na to topnieją i widać to nie po plotkach, lecz po konstrukcji systemu wypłat. Najpierw była wypłata federalna, potem regionalne dodatki, potem zaczęła się rywalizacja gubernatorów. Kto rzuci tłustszy kawałek? To działało, dopóki były pieniądze. Teraz pieniędzy nie ma. Regiony jako pierwsze zaczęły ciąć właśnie wypłaty wojskowe, bo są one najdroższe i najszybsze. Gdzieś nie dopłacono, gdzieś opóźniono, gdzieś zmieniono zasady. I to nie jest awaria. To początek systemowego zwijania, bo regiony po prostu nie mają źródeł finansowania. Lipsic podkreśla, Centrum Federalne nie rekompensuje tej dziury. Wszystkie pieniądze idą do wspólnego wojennego kotła. Regiony zostały pozostawione w trybie radźcie sobie sami. A sami oznacza kredyty na absurdalnych warunkach albo cięcie wydatków do kości. Stąd kolejny krok. Zaostrzenie rekrutacji. Jeśli pieniądze nie motywują, zostaje presja. Najpierw rezerwiści, potem poborowi, potem nowe formy przymusu, które jeszcze zostaną ładnie nazwane środkami administracyjnymi. To nie jest oznaka siły. To znak, że motywacja ekonomiczna przestała działać. Lipsic mówi wprost. Wojna pożera nie tylko pieniądze, ona pożera ludzi.
I to już widać w gospodarce. Z Rosji wyjechały miliony. Głównie wykwalifikowani, mobilni, zdolni do pracy. Zostali ci, którzy albo nie mogą wyjechać, albo są już wbudowani w system. I tu pojawia się paradoks. Pieniądze niby są przeznaczane, ale nie zamieniają się w nic realnego. Nie ma ludzi. Nie ma efektu. Nie ma inżynierów. Nie ma produkcji. Nie ma kadr. Nie ma wzrostu. To gospodarka bez mięśni. I w tym momencie wraca on do szerokiego obrazu. Rosja dziś żyje w trybie, w którym wszystko, co nie jest bezpośrednio związane z wojną, uznaje się za drugorzędne. Gospodarka cywilna drugorzędna. Infrastruktura drugorzędna. Przyszłość drugorzędna. To oznacza, że każdy kolejny rok wojny pogarsza pozycję startową nawet dla hipotetycznej odbudowy powojennej. Lipsic podkreśla, po wojnie zawsze trzeba odgruzowywać, ale żeby odgruzowywać, potrzebne są zasoby. A Rosja dochodzi do tego momentu z rozbitą bazą inwestycyjną, zużytą infrastrukturą, nierentowną branżą naftową, długami, nawisem pieniężnym i wypalonymi regionami. I to jeszcze nie wszystko, bo kolejny czynnik jest zewnętrzny. Europa jest niestabilna, wsparcie dla Ukrainy zależy od cykli politycznych i Putin na to liczy. Ale Lipsic ostrzega. Nawet jeśli presja zewnętrzna osłabnie, procesy wewnętrzne już zostały uruchomione. Gospodarka nie czeka na sygnał. Ona rozpada się według własnej logiki. Dlatego głównym strachem Kremla nie są sankcje ani drony. Głównym strachem jest moment, w którym regiony przestaną czekać na pomoc z centrum, bo czekanie stanie się bezsensowne. Właśnie wtedy uruchamiają się procesy, które później wszyscy będą nazywać nagłymi. Lipsic znów odwołuje się do historii. Związek Radziecki też nie runął przez jedno wydarzenie. Przestał płacić i przestał istnieć. Na końcu Lipsic robi dla Kremla rzecz najbardziej niewygodną. Wyjaśnia, dlaczego Putin tak panicznie boi się tematu zamrożonych rezerw i Euroclearu oraz dlaczego wszystkie jego groźby działań odwetowych to nie przejaw siły, lecz nerwowości. Putin rozumie jedno. Pieniędzy nie ma już skąd wziąć. Ani wewnątrz kraju, ani z gospodarki, ani z regionów. Wszystko, co dało się wycisnąć, zostało już wyciśnięte. Dlatego temat 300 miliardów rezerw wywołuje u niego niemal histeryczną reakcję. To ostatni zewnętrzny zasób, który teoretycznie może zostać użyty przeciwko niemu. Lipsic podkreśla, groźby konfiskaty zachodnich aktywów są puste.
Większość realnych aktywów zachodnich firm w Rosji została już albo przejęta, albo przekazana to właściwemu zarządowi. A wszystko, co jeszcze można skonfiskować, to aktywa rosyjskich biznesmenów, którzy przez lata przepuszczali pieniądze przez Cypr i inne offshore'y, zmieniając koszulkę, by udawać zagranicznych inwestorów. Jeśli reżim rozpocznie masową konfiskatę, będzie to grabież własnych, a nie cios w Zachód. I to, nawiasem mówiąc, już się dzieje. Lipsic mówi o tym bez złudzeń. Starzy oligarchowie nie są już chronieni. Ich teflon się starł. Będą wzywani, naciskani, zmuszani do sprzedaży zagranicznych aktywów i ściągania pieniędzy do Rosji, by łatać dziury w przedsiębiorstwach. To nie jest polityka rozwoju. To mobilizacja finansowa. Państwo zabiera wszystko, do czego jest w stanie sięgnąć, ale nawet to nie wystarczy. Dalej Lipsic przechodzi do najbardziej niewygodnej dla rosyjskich władz prognozy. Mówi wprost. Z powodu braku pieniędzy Putin wojny nie zakończy. To iluzja dla naiwnych. Ale dodaje drugą część, od której przechodzą ciarki. Brak pieniędzy może rozbić Rosję jako państwo. I tu przeprowadza historyczną paralelę, od której Kreml zawsze się odżegnuje. Związek Radziecki też uważano za zbyt wielki, by mógł się rozpaść. Ogromne terytorium, armia, przemysł, łańcuchy kooperacyjne. Wydawało się to niemożliwe. A potem w ciągu kilku miesięcy wszystko się rozsypało. Nie dlatego, że wszyscy zapragnęli wolności, lecz dlatego, że skończyły się pieniądze i centrum przestało spajać system. Lipsic podkreśla kluczową myśl. Państwa rozpadają się nie tylko według kryterium narodowego. Rozpadają się wtedy, gdy znika finansowy klej, gdy regiony rozumieją, że Moskwa już nie daje, tylko zabiera. Gdy opóźniają się pensje budżetówki, gdy emerytury przychodzą z opóźnieniem, gdy transport nie kursuje, ogrzewanie jest wyłączane, a wyjaśnień brak. Właśnie w tym momencie rodzi się niebezpieczna myśl. Po co my w ogóle mamy karmić centrum? To jest irracjonalne, to jest ryzykowne. Ale w warunkach zubożenia ludzie często wybierają nieracjonalne decyzje. I właśnie tak uruchamiają się procesy odśrodkowe. Lipsic nie twierdzi, że rozpad jest nieuchronny. Mówi coś znacznie straszniejszego. Nie można go wykluczyć, bo wszystkie ekonomiczne przesłanki już są tworzone przez długi, wojnę, wypaloną gospodarkę cywilną i zrujnowane regiony. I ostatnia kropka brzmi jak wyrok, a nie jak prognoza. Rosja dziś przejada przyszłość, by finansować wojnę. Wydaje pieniądze na niszczenie zamiast na rozwój. Poświęca regiony na rzecz centrum. Poświęca gospodarkę na rzecz propagandy. I gdy następnym razem Putin wychodzi i z pewnością siebie mówi, że wszystko jest pod kontrolą, Lipsic proponuje prosty test. Jeśli wszystko jest tak dobrze, po co krajowi dług wielkości PKB, drukarka pieniędzy i zubożałe regiony? Odpowiedź jest oczywista. Gospodarka nie tylko słabnie, ona podkopuje samą konstrukcję państwa.